Kino w tubce. Rozmawiamy przed galą Oscarów, więc nie wiemy, czy ten film był czarnym koniem Oscarów i otrzymał statuetkę, czy też pozostał na, tylko z nominacją, ale też tylko z nominacją. Nominacja dla tego filmu to również wielkie, duże wyróżnienie.
To i tak, dużo.
A film, o którym mówimy, to Moonlight.
No i mówimy teraz już o, konkretnie o filmie, o którym zacząłeś opowiadać, czyli Moonlight. Barry Jenkins stoi za tym obrazem. No i to jest film, który no jest kinem afroamerykańskim, ale od razu trzeba wyjaśnić, to nie jest kino afroamerykańskie zaangażowane w tym sensie, że jest to kino, które walczące, kino drapieżne, brutalne, kino tak zwane kino czarne, czarnych, które gdzieś tam opowiada o tym, jak to muszą walczyć o swoje prawa, że są dyskryminowani przez białych i tak dalej.
Wprost przeciwnie.
To jest inne kino, to nie jest Spike Lee, to nie jest nawet John Singleton, to jest po prostu zupełnie inne kino. To jest
To jest po prostu Barry.
To jest po prostu Barry, tak, to jest po prostu film, który, który właściwie upomina się o tych, którzy no, są przede wszystkim mają inną wrażliwość, są, to jest o środowisku L G B T, czy to konkretnie o geju, i właściwie o geju, który gdzieś tam no, wyrasta w, w, no, w jakimś sensie w obcym dla siebie zupełnie środowisku, w tym, w tym sensie, że rzeczywiście w środowisku macho, gangsterów, raperów, no więc w świecie, no, w którym trzeba sobie gdzieś tam pewne rzeczy przewartościować, odnaleźć się, nałożyć jakieś maski, być może na chwilę stać się kimś innym, a być może na dłużej. No i to jest o takiej właśnie y, też y, odnajdywaniu w sobie różnych tutaj pokładów siły, jakiejś takiej rzeczywiście takiego szukania w sobie y, jakiejś mocy, żeby jednak tę, tę wrażliwość przekuć w jakąś siłę. No to jest, to, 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 to jest mniej więcej film o tym. Także, także tutaj od razu wyjaśnienie może, że jeżeli jakieś skojarzenia są przy okazji tego filmu, to raczej to są skojarzenia z filmem Billy Elliot, który absolutnie nie był nakręcony przez Afroamerykanina, ale który opowiadał właśnie o podobnym takim zderzeniu, właśnie takiej wrażliwości, pewnej delikatności, subtelności z okrutnym światem, z, ze światem drapieżnym, ze światem, który no, nie, niespecjalnie szanuje innych i mniejszości.
Co coś ciekawe, jeżeli byście chcieli posłuchać soundtracku do, do tego filmu, to tutaj też jest ogromne zderzenie. To nie jest duża dawka gangsta rapu, tylko to jest muzyka symfoniczna, muzyka poważna, bardzo subtelna.
Tak, tam jest, tam jest, tak, mhm, tam jest rzeczywiście zupełnie zaskakująca ścieżka dźwiękowa, tak jak zaskakująca jest też forma tego filmu, w tym sensie, że chociaż opowiada o świecie y, okrutnym bardzo często, świecie właśnie czy raperów, czy gangsterów, czy no takim świecie no dość brutalnym, to jednak y, opowiada to językiem poetyckim, takim bardziej uduchowionym, mistycznym, nie reporterskim, nie takim, nie jest to jakaś publicystyka, nie jest to paradokument surowy, prawda?
Tak. No,
Czyli
sam tytuł jest, sam tytuł jest taki przecież mocno e, poety, poetycki, tak, bo to czarnoskórzy chłopcy w świetle księżyca są niebiescy, jak mawia jeden z...
Poetycki w jakimś sensie, tak, rzeczywiście. Mhm. Mhm. No właśnie, no właśnie.
<laughs> Więc to taki...
I to, ale to oddaje rzeczywiście, no, to nie jest jakieś kiczowate, prawda? W sensie, no bo może tytuł, no, może sugerować jakąś taką kiczowatą pocztóweczkę i tak dalej, ta, ale to jest po prostu rzeczywiście taki film, to jest taka konwencja, czyli jest to poetycko, subtelnie.
Mhm.
Tutaj właściwie mamy coś takiego, że to jest kino, które nas y, jakoś tam uwodzi, hipnotyzuje właśnie poprzez, y, y, poprzez to, że rzeczywiście no, on, Jenkins tutaj świetnie, y, świetnie to robi właśnie poprzez rytm, montaż, y, z, właściwie Tutaj się, tutaj się niewiele mówi, prawda?
Jeżeli już mówisz o tym, jak...
Znaczy niewiele się mówi, to znaczy te słowa bardzo często są mniej istotne od obrazów, od spojrzeń, od gestów, od mimiki, tak.
Mhm.
od takich bardzo subtelnych znaków.
Ale też warto zobaczyć, bo ten film jest podzielony na takie trzy rozdziały, tak? Mamy trzech bohaterów, trzech, trzech odtwórców głównej roli.
Tak, tak.
Co cie, tak, co ciekawe, to tak jakby, że reżyser zadbał, reżyser zadbał o to, aby, aby aktorzy, którzy odtwarzają tę postać, nie spotkali się na planie, nie podejrzeli swojej pracy, aby nie mogli jakby kontynuować i sugerować się tą pracą.
I trzy, tak, no właściwie trzy wcielenia jednej postaci. To jest
Chodziło o to, żeby to był rzeczywiście widać dzięki temu jeszcze większą przemianę głównego bohatera od herlawego, zahukanego chłopca przez wycofanego, wycofanego nastolatka, a skończywszy na, na umięśnionym macho ze wszystkimi elementami takimi gangsterskimi, który gdzieś wewnątrz został, co brzmi prawie że paradoks, jednak delikatnym, małym chłopcem.
mało nastolatka, tak. Mhm. Jednak. Mhm. No tak, no jest oczywiście pytanie, na ile w tą przemianę jesteśmy w stanie uwierzyć, na ile ona jest jakoś tam wiarygodnie pokazana. No wydaje mi się, że jednak udało się to zrobić. To też było ryzykowne. To czasami może, rzeczywiście, no możemy trochę czasami w to powątpiewać, ale jednak to się udało zrobić może dzięki aktorstwu, może też dzięki temu, że jednak tutaj naj, najwięcej robi właśnie atmosfera tego filmu. Jest to tak wszystko sugestywne, tak jakoś wiarygodnie, fajnie podane, że po prostu wierzymy w tę przemianę też przy okazji.
No tak, no i dlaczego była ta nominacja? Jak to można powiedzieć, spełnione zostały wszystkie warunki.
Mhm.
E, tak, czyli jest film o Afroamerykanach, a ostatnio mało było takich filmów, które mogły być nominowane, o miłości i to do tego o miłości gejowskiej i film na podstawie sztuki. Czyli generalnie można powiedzieć, że jest to przepis na nominację.
Mhm.
Zgadzasz się z takim podejściem? Bo właściwie te wszystkie elementy tam zagrały.
Yy, to znaczy, w, w,
Oczywiście oprócz tego, że możesz powiedzieć, że jest to świetny film.
mhm, no ja zgadzam się i nie do końca. Znaczy w tym sensie, że rzeczywiście pozornie tak jest. To znaczy rzeczywiście mamy do czynienia tutaj z mniejszościami, które są tutaj bardzo docenione, bo mamy i mniejszość,
Dodajmy, że w tym filmie nie, wy- nie występuje żaden biały.
to prawda, ale mamy tutaj właśnie mniejszość seksualną
Mhm.
i ym, oczywiście wiadomo też afroamerykańską. Czyli w, w tym sensie masz rację, jest to jakiś taka, jest to jakiś pomysł na taką recepturę pewniaka, tak, oscarowego czy prawie pewniaka. Ale z drugiej strony przecież no mamy też no nie do końca taką konwencjonalną formę, no jednak pewną, pewien, pewne ryzyko, jeśli chodzi o formalne tutaj, tak? Znaczy pewien rodzaj takiego eksperymentu w tym sensie, że jest to takie kino, które no właśnie opowiada o Nie w sposób taki oczywisty, publicystyczny, reporterski, ale właśnie szuka tej formy ciekawej, tak? Szuka takiej jednak bardziej ambitnej, bardziej wysublimowanej formy, jeśli chodzi o język i, i obraz. Czyli to jest, no tutaj to nie jest takie oczywiste. No ale oczywiście masz rację, że, że to, to jest jakiś tam rodzaj kalkulacji pewnie wpisany, w, czy mógłby być ten, ten, ten jakiś tam rodzaj kalkulacji wpisany przy okazji tego filmu, ale mi to zupełnie nie przeszkadza, bo tego zupełnie nie czuję.
Tak.
Znaczy, to wydaje mi się, że to jest tak wiarygodne, to co powtórzę się pewnie, ale wydaje mi się, że tak wiarygodnie jest to zrobione, że naprawdę ta kalkulacja zupełnie mi nie przeszkadza. Nawet jeśli jest oczywiście, a nie jestem pewien.
Czyli warto się, czyli warto się z tym filmem zmierzyć, obejrzeć
Zdecydowanie tak. Znaczy, to ja myślę, że to jest dla tych, którzy no, lubią y, takie kino właśnie, to jest taki afroamerykański Billy Elliot, afroamerykański powiedzmy Tajemnica Brokeback Mountain na przykład. No więc jeżeli ktoś lubi tego rodzaju klimaty, no to myślę, że powinien jednak y, zobaczyć.
Moonlight.
Barry Jenkins, ten film już w kinach, a czy z Oscarem, to wy wiecie więcej od nas.
No dokładnie. A jeżeli macie inne zdanie na temat tego filmu, chętnie przeczytamy wasze komentarze. Polecamy też inne nasze produkcje i do następnego razu. Cześć.